Rozdział czwarty. Manipulujący Bóg. Manipulacja to rodzaj ingerencji psychologicznej, w której sprawca próbuje zdobyć władzę i kontrolę nad inną osobą, zasiewając w niej wątpliwości i zamieszanie, celowo i systematycznie podając fałszywe informacje, celowo zniekształcając rzeczywistość i zmuszając ofiary do ciągłego kwestionowania siebie. Termin ten pochodził z filmu Gaslight z tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, w którym agresywny mąż kobiety powoli wypacza i kształtuje jej rzeczywistość, aż zaczyna ona wierzyć, że popada w obłęd. Pod wieloma względami jest to analogiczne do metafizycznej sytuacji człowieka, ciągłego zamętu, sprzeczności i zagmatwanej natury tego świata. W większości religii, w tym zwłaszcza w religiach abrahamowych, Bóg jest przedstawiany jako wszechwiedzący, wszechmocny, wszechobecny, całkowicie kochający, dobrotliwy i doskonały pod każdym względem. Jednocześnie jednak ten Bóg jest stwórcą wszystkich rzeczy, w tym szatana i wszelkiego zła, które istnieje. Każda negatywna, torturująca, agonizująca, irytująca, przerażająca, tragiczna, obrzydliwa, zdeprawowana i wręcz zła rzecz, jaka istnieje, została stworzona, zaakceptowana i skodyfikowana przez tego rzekomo doskonałego Stwórcę. Każdy drapieżnik, każdy pasożyt i psychopata, każda choroba, śmierć i klęska żywiołowa, każda dolegliwość, cierpienie i niegodziwa rzecz pod słońcem jest sankcjonowana przez tego całkowicie kochającego i życzliwego Boga. Jak taka oczywista sprzeczność może nie budzić ciągłych podejrzeń u wierzących? Arthur Schopenhauer powiedział: są dwie rzeczy, które uniemożliwiają wierzenie, że ten świat jest udanym dziełem wszechmądrego, wszechdobrych i jednocześnie wszechmogącego istnienia. Po pierwsze, nędza, która panuje w nim wszędzie, a po drugie, oczywista niedoskonałość jego najwyższego produktu, człowieka, który jest parodią tego, czym powinien być. Nie da się pogodzić tych rzeczy z żadną taką wiarą. Jeśli zapytasz ich o to, zazwyczaj odpowiadają, że za wszystkie zło tego świata odpowiedzialni są szatan i człowiek, a dobry Bóg pozwala na zło tylko w imię wolności.
Innymi słowy, kiedy zaczynasz kwestionować liczne nadużycia i niepotrzebne zło tego świata, Bóg nagle staje się wielkim pozwalającym, a nie najwyższym stwórcą. Krótko mówiąc, zostali oni zmanipulowani, aby zaakceptować, że Bóg po prostu pozwala na zło, zamiast prawdy, że to On stworzył, podtrzymuje i utrzymuje zło. W obliczu każdego zła, każde, każdego okrucieństwa i tragedii, zamiast być wszechmocnym, wszechwiedzącym i wszechobecnym, ten Bóg nagle staje się bezsilny, wyniosły i niewidzialny. Ale Bóg jest z definicji wszechmocny, co oznacza, że jest wszechpotężny i musi taki być, w przeciwnym razie należałoby go przedefiniować jako półboga. Dlatego ten Abrahamowy stwórca jest albo manipulantem, albo półbogiem i nie może być prawdziwym, tradycyjnym, monoteistycznym Bogiem przez duże B. Po pierwsze, Bóg Abrahamowy manipuluje wierzącymi, aby myśleli, że szatan jest niekontrolowaną, odrębną istotą odpowiedzialną za wszelkie negatywne zjawiska i zło na świecie. W rzeczywistości jednak, ponieważ Bóg jest z definicji wszechmocny, wszechwiedzący i wszechobecny, musi wiedzieć wszystko, mieć władzę nad wszystkim i istnieć nawet w samym szatanie. W tym sensie Bóg Abrahamowy wykorzystuje szatana jako kozła ofiarnego i skutecznie zrzuca z siebie winę za wszelkie zło i niedoskonałości. Widzicie, on nadal jest całkowicie dobry, życzliwy i doskonały. To tylko ten nieznośny szatan zawsze sprawia problemy. Następnie Bóg poprzez swojego kozła ofiarnego, szatana, objawia się w postaci węża w raju, który manipuluje Ewą, aby złamała obietnicę, którą złożyła Bogu. Z powodu tego tak zwanego grzechu pierworodnego, każdy człowiek urodzony od tamtej pory aż do dnia dzisiejszego jest uważany za grzesznego i zasługującego na karę przez tysiące lat z powodu złamanej obietnicy Ewy, która została kozłem ofiarnym. Wierzący w tę historię zaczynają rozwijać ostry duchowy syndrom sztokholmski, co powoduje, że obwiniają siebie i wierzą, że oni sami i cała ludzkość są nikczemnymi grzesznikami, niegodnymi i upadłymi, potrzebującymi zbawienia przez Odkupiciela. Nie powinno nikogo to dziwić. Nie jest to ani herezja, ani bluźnierstwo, ponieważ Bóg Abrahamowy jest często przedstawiany w Biblii jako mściwy, arogancki, bezczelny, niepewny siebie i niezdecydowany.
Jest on przedstawiany jako morderca, zabójca własnych dzieci, dzieciobójca i ludobójca, nakazujący swoim wyznawcom składanie ofiar z ludzi i zwierząt oraz topiący prawie wszystkich żyjących, setki tysięcy za nieposłuszeństwo jego woli. To ten sam Bóg, który stworzył drapieżny łańcuch pokarmowy, w którym każda żywa istota musi zabijać i konsumować ciała innych żywych istot, aby przetrwać. Domaga się uwielbienia, czci i posłuszeństwa, a jednocześnie rzekomo pozwala na całkowitą wolność. Zamiast dostrzegać to szaleństwo takim, jakim jest, wielu ma czelność nazywać ten system idealnym i postrzegać cykl nieustannego cierpienia jako piękny krąg życia. Jak powiedział Arthur Schopenhauer, nawet wyznawcy New Age oszukują samych siebie podobnymi systemami wierzeń, twierdząc, że to my wybieramy wszystko, co dotyczy naszych wcieleń na ziemi, od naszych rodziców, przyjaciół i wrogów, po wszystkie znęcanie się, jakie znosimy i tragedie, jakie nas spotykają. Podobnie jak dzieci toksycznych rodziców mają tendencję do usprawiedliwiania swojego znęcającego się wychowania jako twardej miłości i okazji do nauki, a następnie sami powtarzają złe zachowania rodzicielskie. Wszystkie cierpienia, negatywne emocje i zło przypisuje się Bogu, który chce, aby ból czegoś, się, czegoś nas nauczył. A jeśli złe rzeczy nadal się zdarzają, to tylko dlatego, że nie nauczyliśmy się jeszcze swojej lekcji. Jak napisał Howdy Makowski, jak kochające bóstwo mogłoby nie interweniować i nie pomóc, pozwalając, aby ogromne cierpienia na ziemi trwały nadal? Być może dlatego, że Stwórca kimkolwiek jest, pragnie cierpienia. Dlatego nie interweniują. Cała ta idea, że Bóg kocha nas i mnie, jest wielkim kłamstwem, w którym uwięzione są wszystkie religie i ruch New Age. Znajdują oni sposoby, aby zamienić tortury tego świata w cudowne przesłanie i naukę płynącą ze światła. Czy naprawdę uważasz, że Bóg chce, aby ośmioletnie dziecko było bite, dziewczynka gwałcona, a pies torturowany przez swojego właściciela? Dokładna analiza ujawniłaby, że to demiurg, czyli szatan tego chce. Idea, że Bóg nas kocha, jest kluczowym filarem, na którym opiera się cała ta matryca. Jest to tak silny fundament, że wiele osób nawet się złości i staje się agresywnymi, jeśli sugeruje się coś innego, ponieważ gdyby okazało się, że ta wiara jest fałszywa, należałoby również zakwestionować wszystkie inne powiązania z tą rzeczywistością. Dlatego wiara w to, że Bóg mnie kocha, jest jedną z najtrudniejszych do przełamania.
Rozdział piąty. Wolna wola jest w większości iluzją. Kiedy konfrontuje się ludzi z pytaniem, dlaczego Bóg stworzył i pozwala na istnienie zła na świecie, większość odpowiada, że to dlatego, że Bóg dał nam wolną wolę, a zatem zło istnieje z powodu człowieka, a nie Boga. Ludzie mogą decydować się na czynienie zła z własnej woli lub pod wpływem półbogów takich jak szatan, ale dobry Bóg nie ma z tym nic wspólnego, ponieważ jego jedyną rolą było zapewnienie nam wszystkim wolnej woli. Ale czy tak jest naprawdę? Czy można tak łatwo zwolnić Boga z odpowiedzialności? Czy człowiek naprawdę posiada tę cenioną i wynoszoną na piedestał koncepcję zwaną wolną wolą, czy też jest to w większości iluzja? Po pierwsze, należy powtórzyć, że Bóg z definicji, będący wszechmocnym, wszechwiedzącym, wszechobecnym stwórcą wszystkich rzeczy, jest wyłącznie odpowiedzialny za istnienie absolutnie wszystkiego. Oznacza to każdego komara, pijawkę, wszy, kleszcza, pchłę, grzybicę, tasiemca, tęgoryjca i każdego innego pasożyta żywiącego się krwią. Oznacza to każde trzęsienie ziemi, zamieć śnieżną, lawinę, osunięcie się ziemi, pożar, huragan, tornado, tsunami, cyklon, gradobicie, uderzenie pioruna, erupcję wulkanu, powódź, suszę, głód i każdą inną straszną klęskę żywiołową. Oznacza to każdą grypę i gorączkę, hemoroidy i przepuklinę, siniaki i złamania kości, każdy wyniszczający przypadek raka, cukrzycy, chorób serca, autyzmu, astmy, alergii, odry, świnki, migreny, skurczów menstruacyjnych, zapalenia opon mózgowych i wiele innych. Lista bolesnych dolegliwości mogłaby zapełnić całą książkę. Wystarczy powiedzieć, że Bóg stworzył warunki dla prawdziwego bufetu cierpień na ziemi, a kiedy dziecko rodzi się z torturującym i śmiertelnym guzem mózgu, kiedy matka cierpi i umiera podczas porodu lub kiedy całe niewinne rodziny giną w wyniku powodzi lub głodu, dzieje się tak dlatego, że świat został stworzony właśnie taki. Świat mógłby równie dobrze istnieć bez pasożytów, klęsk żywiołowych i chorób, ale włączenie takich twórczych udręk było wyraźnie świadomym i celowym wyborem naszego Stwórcy. Podobnie konieczność ciągłego zabijania i spożywania energii życiowej innych istot czujących, aby po prostu przetrwać, musiała być również świadomą i celową decyzją naszego Stwórcy.
Gdzie więc w tych autodestrukcyjnych wyborach, o których decyduje Bóg, my, stworzone subiektywne istoty żyjące na tym świecie, mamy wolną wolę? Czy mam wolną wolę, aby powstrzymać lwy przed zjadaniem gazeli? Czy mam wolną wolę, aby położyć kres głodom i zarazom? Czy ktokolwiek z nas ma wolną wolę, aby zakończyć nieustanny cykl cierpienia tutaj? Jak bardzo jesteśmy naprawdę wolni w dokonywanych przez nas wyborach? Czy mam swobodę jedzenia ostrzy do golenia lub picia litrów wybielacza? Mógłbym spróbować zrobić takie rzeczy, ale z pewnością nie mam swobody, aby je zrobić w sensie braku konsekwencji lub nawet tolerowalnych konsekwencji. Czy mam, czy mam swobodę machania rękami i latania na księżyc lub oddychania podczas pływania pod wodą? Oczywiście, że nie. Stwórca już określił zakres dostępnych wyborów, dając nam tylko ograniczoną listę opcji w każdej sytuacji. Na przykład mogę użyć swojej wolnej woli, żeby skoczyć z klifu, ale bez względu na to, jak szybko macham rękami, jak mocno się modlę i jak bardzo wierzę w siebie lub myślę pozytywnie, nic nie powstrzyma mnie przed uderzeniem o ziemię. Nie mogę zmusić się do latania, nie mogę zmusić innej osoby do kochania mnie i nie mogę pozbyć się cierpienia, starzenia lub śmierci. Więc gdzie i kiedy faktycznie korzystamy z tej nieuchwytnej rzeczy, jaką jest wolna wola? Czy kiedy obudziłem się dziś rano i ubrałem, było to działanie z wolnej woli? Mój wybór ubrania był ograniczony przez mój typ sylwetki, dochody, klimat, materiał, trendy i to, co faktycznie znajdowało się w mojej szafie. Mogłem zdecydować się nie zakładać ubrań, ale spowodowałoby to całą serię wydarzeń poza moją wolną wolą, w wyniku których mógłbym złapać zapalenie płuc, moi sąsiedzi mogliby pomyśleć, że oszalałem, policja mogłaby mnie aresztować za nieprzyzwoite obnażanie się, a ja mógłbym spędzić noc zamknięty w stalowej klatce, a wszystko to za próbę skorzystania z mojej rzekomej wolnej woli. Istnieje znacznie więcej decyzji podjętych za nas niż rzeczywistych wolnych wyborów, których musimy dokonać sami, niezależnie od tego, jak bardzo pragniemy, aby było inaczej. Jeśli weźmie się pod uwagę ograniczenia naszej fizjologii, prawa fizyki, prawa społeczne, normy społeczne, typy osobowości, wady charakteru, mocne strony, słabości, wolę innych i wiele innych czynników, termin wolna wola okazuje się całkowicie mylący. Po dokładnym rozważeniu koncepcja ta staje się tak zniuansowana, że znika w morzu determinizmu.
Ostatecznie jedyną istotą, która naprawdę może mieć wolną wolę, jest Bóg. Ponieważ Bóg jest obiektywnym, wszechmocnym, wszechwiedzącym i wszechobecnym Stwórcą, nie ma żadnych subiektywnych ograniczeń, granic, zależności ani konkurencyjnych woli, z którymi musiałby się zmagać. Bóg stworzył naszą fizjologię, świat fizyczny i prawa, które nim rządzą. Bóg określił każdy aspekt naszego istnienia, każdą komórkę, każdy organ, od naszych oczu po palce u stóp, umysł, ego i emocje. Każde ukłucie smutku i każdy ból głodu zostały zaprojektowane tak, abyśmy je odczuwali i aby wywoływały określone reakcje. Możemy próbować korzystać z naszej wolności lub wykonywać naszą wolę w ramach tych ograniczeń, ale jest to analogiczne do ryby płynącej pod prąd niekończącej się rzeki. Jak wszechmoc obiektywnego Stwórcy może znacząco współistnieć z wolną wolą subiektywnej istoty stworzonej? Jeśli, jeśli wszystko, co widzimy, słyszymy, smakujemy, dotykamy, czujemy i myślimy, zostało celowo stworzone przez wszechmocną istotę, to jak możemy twierdzić, że jakiekolwiek decyzje oparte na myślach, reakcje oparte na zmysłach lub preferencje oparte na emocjach są nasze? Pomyśl o tym w ten sposób. Jaką wolną wolę mają postacie we śnie? Kiedy śnisz, jaką swobodę działania ma każda z postaci w twoim śnie przy podejmowaniu decyzji? Śniący jest jedynym arbitrem wszystkich decyzji podejmowanych we śnie. Postacie ze snu nie mają żadnej autonomii poza śniącym, ponieważ śniący jest wszechmocnym, wszechwiedzącym, wszechobecnym stwórcą wszystkich postaci ze snu i całego świata snów. Ludzie mogą wyobrażać sobie, że są odrębnymi osobami, które mają wolną wolę, aby działać w taki czy inny sposób w trakcie snu. Ale natychmiast po przebudzeniu śniący pamięta, że w rzeczywistości był wszystkimi postaciami ze snu naraz. W stanie świadomości snu każda postać wierzyła, że w każdej sytuacji we śnie kieruje się własną wolną wolą, ale w rzeczywistości jedyną osobą odpowiedzialną za wszystko, co się wydarzyło, dobre lub złe, komiczne lub tragiczne, jedyną istotą, którą naprawdę miała jakikolwiek wpływ, był śniący. Rozdział szósty. Pytania do Stwórcy. Wyobraź sobie, że jesteś najwyższym Stwórcą, projektującym i budującym swój własny świat, pełen pięknych plaż, majestatycznych gór i cudownych lasów. Wyobraź sobie, że tworzysz i zaludniasz swój nowy, jasny świat menażerią uroczych, milutkich zwierząt i szczęśliwych, kochających ludzi, którzy doświadczają i cieszą się twoim dziełem.
Wyobraź sobie raj, który mógłbyś stworzyć, gdyby był, gdybyś był wszechmocnym stwórcą. Wyobraź sobie błogie emocje, które odczuwałbyś, żyjąc w takim raju własnego stworzenia. I wyobraź sobie spokój ducha, jaki takie pozytywne miejsce mogłoby zapewnić wszystkim na wieczność. Teraz wyobraź sobie, że spoglądasz na swoje idealne rajskie królestwo i decydujesz się wprowadzić do niego różne nowe negatywne sytuacje, systemy i gatunki. Przede wszystkim śmierć. Zamiast nieśmiertelnych istot, które żyją wiecznie w stanie doskonałości, wszystko podlega entropii. Wszystkie piękne rośliny, milutkie zwierzęta i szczęśliwi ludzie, których stworzyłeś, stają się teraz poddani degeneracji, cierpieniu, starzeniu się, chorobom i śmierci. Jedynym sposobem na tymczasowe uniknięcie skutków tych nowych negatywnych systemów jest wprowadzenie innego – konsumpcji. Aby przedłużyć swoje życie, uciec od bólu związanego z chorobą i pogorszeniem stanu zdrowia oraz chwilowo zakończyć cierpienie związane z nienasyconym głodem, wszystkie żywe istoty w stworzeniu muszą teraz zabijać i zjadać inne żywe istoty, aby po prostu przetrwać. Cała egzystencja staje się z natury drapieżna i samolubna, podczas gdy kiedyś była spokojna i pełna współczucia. Następnie wyobraź sobie, że dodajesz jeszcze więcej okropności do swojego nowego stworzenia. Wyobraź sobie, że zaludniasz je różnymi krwiożerczymi, niszczącymi życie pasożytami, takimi jak pijawki, wszy, kleszcze i pchły, które przyczepiają się do twoich uroczych, milutkich stworzeń, powodując im ogromny ból i cierpienie, wysysając z nich życie. Wyobraź sobie stworzenie zimnych, wyrachowanych drapieżników, które śledzą i zabijają twoje niewinne, bezbronne zwierzęta roślinożerne. Wyobraź sobie dodanie wielu nowych klęsk żywiołowych, które nieustannie niepokoją i zabijają twoje stworzenia. Od głodu i powodzi przez tornada i tsunami, po niszczycielskie trzęsienia ziemi i erupcje wulkanów. Wyobraź sobie wprowadzenie niedostatku, deprawacji, degeneracji, degradacji, zanieczyszczenia, zarazy i bólu do świata, który nie potrzebuje takich rzeczy. Następnie wyobraź sobie, że patrzysz z góry na tych, których stworzyłeś, obserwując, jak cierpią z powodu chorób, umierają z powodu chorób. Pokolenie po pokoleniu ludzi błagających na kolanach, modlących się do Boga, aby uratował ich z ich trudnej sytuacji. Modlą się do tego samego Boga, który stworzył ich trudną sytuację i proszą, aby ich z niej uratował. Ten sam Bóg, do którego modlą się o pomoc, jest tym, który sprawił, że muszą modlić się o pomoc. Ten sam Bóg, który wyleczył ich z raka, jest tym samym Bogiem, który sprawił, że zachorowali na raka.
Gdybyś naprawdę kochał swoje stworzenia i pragnął dla nich jak najlepiej, czy tak wyglądałaby, czy tak wyglądałby nasz świat? Jakiego rodzaju stronniczość, dwubiegunowość, duchowy syndrom sztokholmski sprawia, że ludzie postrzegają ten scenariusz jako normalny? Howdy Makowski napisał, że nikt nie pyta, kto jest kierownikiem tej siły przeznaczenia i kto jest beneficjentem takiego układu. Zrozumiałem, że nie jest to siła dobroczynna, jak sugerują religia, New Age, Adwaita czy sama szamanizm, ale siła zła, jak sugerują katarzy i gnostycy. Nie trzeba wiele, aby zrozumieć, że świat pełen cierpienia i udręki nie pomagałby kochającemu Stwórcy. Pomaga natomiast sile, sile złowrogiej. Dobrym sposobem, aby ludzie tego nie dostrzegali, jest przedstawienie kochającego Stwórcy jako nielogicznej odpowiedzi na pytanie, dlaczego dzieje się tak wiele strasznych rzeczy. Kochające bóstwo sprawia, że cierpisz, aby cię ulepszyć. Torturuje cię, abyś stał się lepszy, jak powiedziałby Richard Rose. Ludziom spoty- ludzi spotykają traumatyczne nieszczęścia, a potem zaczynają wierzyć, że były one częścią planu kochającego Boga. Następnie modlą się do tego samego Boga, który właśnie ich traumatycznie dotknął, prosząc o zakończenie ich cierpienia. Gdyby naprawdę istniało szczęśliwe, kochające bóstwo rządzące tym miejscem, doświadczenie to mogłoby oczywiście być znacznie spokojniejsze. Jednak żyjemy w fizycznej i energetycznej rzeźni. Pod wieloma względami żyjesz jak postać z gry komputerowej lub częściowo zaprogramowany robot w bardzo szalonym systemie. Ile robaków zginęło w ciągu ostatnich pięciu sekund, aby nakarmić wszystkie ptaki? Ile myszy zginęło, aby nakarmić wszystkie koty? Co stworzyło tak szalony i chory system? Ten świat to szaleństwo żywieniowe. Pomyśl, ile owadów ginie każdego dnia, aby nakarmić ryby na całym świecie. Ile ryb ginie każdego dnia, aby nakarmić ptaki na całym świecie. Ile ptaków ginie każdego dnia, aby nakarmić ludzi na całym świecie. A ilu ludzi ginie każdego dnia, aby nakarmić lwy, tygrysy, niedźwiedzie, krokodyle, rekiny, sępy, wilki i hieny? Dlaczego taki system został stworzony? Czy to naprawdę konieczne? Czy naprawdę tak postąpiłby kochający, życzliwy i współczujący Stwórca? Jaki naprawdę dobry, ostateczny cel może służyć takiej, nie, takiemu nieustannemu cierpieniu?
Ile dzieci musi się urodzić z torturującymi śmiertelnymi chorobami? Ile z nich musi umrzeć w strasznych katastrofach naturalnych? Jaka jest podstawowa przyczyna wszystkich tych tragedii? Dlaczego Stwórca musiał włączyć do tej rzeczywistości takie nieustanne męki? Dlaczego my, stworzeni, zostaliśmy pozostawieni sami w ciemności, jeśli chodzi o ostateczne odpowiedzi? Dlaczego nie możemy pamiętać takich rzeczy jak stworzenie świata, doświadczenia przed narodzinami, ani mieć prawdziwego, głębokiego, fundamentalnego zrozumienia rzeczywistości? Dlaczego mamy tak mało wiedzy, mocy i możliwości działania w tej całkowicie, całkowitej tajemnicy życia pozbawionego jakiejkolwiek osiągalnej obiektywności? Wiele osób naprawdę wierzy, że zna odpowiedzi na wszystkie te pytania. Twierdzą oni, że życie jest szkołą lub testem mającym na celu wzmocnienie i rozwój naszej duchowości, szansą na oczyszczenie naszej karmy lub wyrzeczenie się grzechów i pokutę za nie, filtrem oddzielającym ziarno od plew. Ale jeśli tak, to jaki jest sens całego tego procesu? Wszechmocny Stwórca mógłby równie łatwo stworzyć doskonałe istoty w doskonałym świecie, jak i istoty niedoskonałe w upadłym świecie. Dlaczego więc zdecydował się na to drugie? Jak napisała Angelika Anagnostou, dusze, dusze zaczęły jako czyste istoty duchowe i wcieliły się w materię. Dlaczego? Aby powrócić do domu, z którego pochodzą? Znów czyste? I co zyskały? Wirtualne doświadczenia życiowe? Bezużyteczne na płaszczyźnie duchowej?